Dzisiaj rozmawiamy z panem Andrzejem Rajem, dyrektorem Karkonoskiego Parku Narodowego już od piętnastu lat, ale zanim przejdziemy do spraw bardziej odległych, skupimy się na tym, co tu i teraz. Karkonoski Park Narodowy to jest instytucja, która budzi ogromne emocje, odwiedzany jest przez miliony ludzi. I panie Andrzeju, zacznijmy właśnie od okresu pandemii, w którym żyjemy. Ruch turystyczny wzrósł chyba w sposób rekordowy. Jak pan to ocenia? Czy w ogóle w pana życiu w Karkonoszach, a pan tutaj e, pracuje od osiemdziesiątego siódmego roku, coś takiego się działo jak teraz, jak w ostatnich miesiącach?
No, sytuacja z pewnością jest wyjątkowa, bo uwarunkowana tym okresem pandemicznym. Natomiast niemniej po tym pierwszym, po pierwszych miesiącach, kiedy społeczeństwo z taką wielką ostrożnością podchodziło do odwiedzania terenu, terenów górskich w ogóle, a szczególnie naszego parku. No, musimy pamiętać też, że nawet przez pewien okres park był zamknięty oficjalnie dla zwiedzających. To po jego otwarciu już w końcówce kwietnia ten ruch zaczął bardzo mocno narastać. Z tym, że oczywiście zmienił się charakter tego ruchu. Tutaj kompletnie straciliśmy grupy zorganizowane i przez cały ubiegły rok praktycznie tych grup nie było, nie było przewodników górskich. Ruch koncentrował się głównie w weekendy i to bardzo wyraźnie widać, począwszy od tam czwartku, piątku do poniedziałku włącznie, takie przedłużone weekendy. Natomiast sumaryczna liczba osób, która odwiedziła park, no nie odbiegała znacząco od roku poprzedniego, czyli dwa tysiące dziewiętnastego. Mało tego, w pewnych okresach, takich chwilowo, zwłaszcza właśnie w, w sobotę, w niedzielę, ilość osób przebywająca na terenie parku była zdecydowanie większa niż w latach poprzednich. Więc no jest szereg takich ciekawych zjawisk, które różnią ten ruch turystyczny od lat poprzednich. Myślę też, że takim dla nas trudnym zjawiskiem, które obserwujemy, to jest to, że na obszarze Parku Narodowego wiele osób odnajduje miejsce do takiego relaksu, ale takiego relaksu jak w Luna Parku i szukają takiego odpoczynku jak właśnie w parku miejskim.
Robią park rozrywki z Parku Narodowego.
Postrzeg- Do, tak, tak, postrzegają, no to jest grupa ludzi, którzy w wielu przypadkach są pierwszy raz albo tam drugi raz w górach i nie mają pełnej świadomości, co to są góry, jakie tutaj są obostrzenia, jakie panują warunki klimatyczne, jakie są zagrożenia i naprawdę z tym mamy coraz większy problem. My, ale przede wszystkim nasi koledzy z grupy karkonoskiej G O P R mają też problem.
Tak, tak. Pan naczelnik Czubak to często o tym mówi.
Tak.
Panie dyrektorze, a czy pana zdaniem takim jakimś rozwiązaniem, chociażby częściowym, nie byłoby przekierowanie tego ruchu turystycznego w inne góry w kotlinie, otaczające Kotlinę Jeleniogórską? Może nie w Góry Izerskie, bo tam już w tej chwili też jest ich pełno, ale mamy Góry Kaczawskie i Rudawy Janowickie. W Rudawach w niektórych miejscach jest pełno, ale w niektóre są zupełnie nietknięte. Czy tutaj pan widzi rolę dla parku, bo to jest jakby wyjście już poza wasz obszar, ale takie działanie by wam pomogło przecież.
No zdecydowanie tak, to jest temat, o którym rozmawiamy już od wielu lat. Nawet już myśmy sygnalizowali ten problem już przed pandemią. No weźmy tylko, porównajmy obszar Sudetów Zachodnich. Piękny, atrakcyjny, z wieloma atrakcjami przyrodniczymi, kulturowymi, historycznymi. I to jest obszar obejmujący teren prawie sto pięćdziesiąt tysięcy hektarów. Parku Narodowego jest tylko po polskiej stronie sześć tysięcy hektarów. W związku z tym jest to naprawdę duży teren, gdzie, gdzie można byłoby przekierować. My to promujemy. W tym roku rozpoczęliśmy nawet taką akcję Weekend bez Śnieżki i przed każdym weekendem promujemy nowe miejsce, zachęcając turystów do odwiedzenia tego miejsca, a niekoniecznie pójście kolejny raz już nie na tą przysłowiową Śnieżkę, ale do Karkonoskiego Parku Narodowego. Naprawdę ja osobiście odwiedzam te miejsca, a, a szczególnie teraz, bo nigdy nie było czasu, żeby zwiedzać inne miejsca. Zawsze wybieraliśmy albo w kraju, albo za granicą te najbardziej znane. Natomiast teraz w każdym, w każdy weekend, w sobotę, w niedzielę staramy się wspólnie z małżonką wybrać jakiś teren i pójść szlakiem. I to jest coś niesamowitego, bo często chodzimy cały dzień i nie spotykamy nikogo. Piękne tereny. Więc tutaj zdecydowanie zachęcamy do promowania. Natomiast jest to duże zadanie dla jednostek samorządu terytorialnego, jak i przede wszystkim tych organizacji, które zajmują się promocją turystyki. No ja, ja, ja wielokrotnie powtarzam, że nasza Kotlina Jeleniogórska nie ma takiej strategii spójnej wszystkich gmin. To tutaj powinniśmy popracować nad wypracowaniem wspólnej strategii w powiecie jeleniogórskim, a być może nawet troszeczkę szerzej, w tym obszarze, który geograficznie zajmują, zajmuje Kotlina Jeleniogórska i góry ją otaczające, czyli Karkonosze, Góry Izerskie, Pogórze Izerskie, Góry Kaczawskie, Pogórze Kaczawskie, Rudawy Janowickie, część Gór Wałbrzyskich. To jest wszystko w zasięgu do dosłownie godzinnej jazdy i y, pięknych wędrówek. Więc y, powinniśmy na tym pracować tutaj w takim y, szerokim spektrum ludzi, którzy, y, którzy stawiają na turystykę. No ale a przecież wiemy, że gminy żyją i, i stawiają głównie tutaj na turystykę.
Tak, tak, no ale gminy myślą głównie w kategoriach swoich granic niestety, dosyć zaściankowo.
I to jest bolączka. Musimy z, Zmienić punkt myślenia. Patrzmy bardziej globalnie tutaj, regionalnie, a nie tylko w granicach swojej gminy. Jednostki administracyjne są niektóre bardzo małe i naprawdę jeśli zamkniemy się tylko w tych granicach, to nigdy nie osiągniemy tego, o czym mówię. Musimy zacząć myśleć troszeczkę szerzej i stworzyć pewien, pewną, pewną platformę dla promocji ruchu turystycznego w całym tym regionie i pokazać, że naprawdę alternatywną dla Śnieżki jest, są setki wspaniałych miejsc, gdzie możemy rozproszyć ten ruch, zrobić, spowodować, że również też ekonomia tego ruchu będzie bardziej zrównoważona, bo to są różne formy turystyki, różne miejsca i niezależne też często od warunków atmosferycznych. Kiedy nie możemy pójść na Śnieżkę, bo są bardzo trudne warunki, z pewnością możemy iść, wędrować po Pogórzu Izerskim czy po Pogórzu Kaczawskim.
Panie Andrzeju, potrzebny jest lider, który to pociągnie. Więc prosimy, niech się objawi i niech tym się zajmie, bo inaczej zrobimy znowu konferencje kolejne, będziemy mówić, będziemy mieć rację, ale nic z tego nie wynika. A teraz przejdźmy do udostępniania parku, bo to jest też taki y, temat gorący. Y, I chciałem pana, chciałbym, żebyśmy zaczęli, zaczęli od biegania, bo w ubiegłym roku była, było dużo nieporozumień pomiędzy parkiem a organizatorami maratonów. Park w pewnym momencie jakby odmówił, odmówił udostępnienia, tak to zostało przynajmniej odebrane. I potem, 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 tak, i potem, tak, potem się dogadaliście i, i, i część, część tych imprez się jakby odbyła.
Bardzo błędnie, bardzo błędnie.
I chciałem zapytać, jakie jest pana stanowisko, teraz już te emocje opadły, powiedzmy ktoś chce organizować <clears throat> maraton czy wyścig rowerowy dla pięciuset osób na przykład, przychodzi do parku, prosi o zgodę. Jakie warunki musi spełnić, żeby mieć na to szansę? Czy w ogóle jest, jest taka możliwość?
No, to powiem tutaj, że jesteśmy parkiem, który, na terenie którego mhm. chyba jest organizowanych najwięcej tego typu imprez. Więcej niż w Tatrach, nie, więcej nawet niż w Bieszczadach i wielu innych parkach narodowych. Wypracowaliśmy od wielu lat i również też wspólnie z naszymi kolegami z czeskiej strony Pewien, pewien katalog imprez, które już mają swoją tradycję, które się wpisały tutaj w, właśnie w historię tego biegania i nie widzimy w tym tutaj większych problemów. Natomiast musimy oczywiście zawsze sobie odpowiedzieć, kiedy ten, tę imprezę możemy zorganizować, ile tych imprez możemy zorganizować, żeby też nie było konfliktu z tym olbrzymim ruchem pieszym i oczywiście na jakich warunkach, ilu tych biegaczy może być. No, rok ubiegły był zaskoczeniem dla nas wszystkich. Zresztą no, początek roku to były obostrzenia prawne, które jednoznacznie zakazywały organizacji takich imprez, o których mówiliśmy. Nasze zgody były wydane na warunkach sprzed pandemii, więc musieliśmy to zweryfikować. Natomiast my nigdy nie powiedzieliśmy, że nie zgodzimy się na organizację imprez. Po pierwsze, muszą być dostosowane do uwarunkowań prawnych i oczywiście w zgodzie z naszymi wymaganiami tutaj przyrodniczymi, bo przyroda, ochrona przyrody dla nas jest najważniejsza. Dlatego też myślę, że dzisiaj już nie ma tego problemu. Po tych, te emocje opadły i kiedy opadły, byliśmy wszyscy w stanie usiąść do stołu i wypracować, myślę, że bardzo dobre zasady. Mało tego, dzisiaj tworzy się pewna, pewna taka platforma wśród organizatorów, którzy chcą promować Karkonoski Park Narodowy jako wspaniały teren do biegania, a jednocześnie wspaniały, oczywiście wspaniały teren pod względem przyrodniczym. Czyli okazuje się, że jeśli tylko usiądziemy do stołu i, i, i jesteśmy w stanie ze sobą rozmawiać, można wypracować naprawdę bardzo dobre rozwiązania, które mogą być wzorem też dla innych obszarów.
Tak. Ja gwarantuję, że przy, przy, naprawdę olbrzymia większość biegaczy, sam nim jestem, to są ludzie, którzy kochają góry. Kochają i to jest zupełnie inny, jakby inna grupa niż ci właśnie, którzy pierwszy raz są w górach, nie wiedzą jak się zachować, idą z piwem w ręku, rzucają, śmiecą, są głośni. Biegacze ci, zwłaszcza długodystansowi, to jest, to jest naprawdę, są wielcy miłośnicy gór, także ja za to środowisko ręczę.
Tutaj jesteśmy oczywiście przekonani do tego, ale my, tu pan redaktor zwrócił uwagę na tych, którzy są pierwszy raz w górach. To my również ich szanujemy. Bo naprawdę ja doceniam, że ci ludzie przyjeżdżają, że biorą swoje dzieci i chcą poznawać. Przed nami wielka praca edukacyjna. I, i tutaj nie tylko nasza, ale myślę wielu organizacji turystycznych, która powinna iść w kierunku właściwego przygotowania tych ludzi.
No i właśnie, bardzo ładnie pan dyrektor przeszedł do edukacji, czyli nie sposób nie zapytać o ten, jak to mówią pana sympatycy, wielki pałac, który pan sobie buduje w Sobieszowie, to jak z tym jest? Proszę powiedzieć, skąd ten pomysł i co tam będzie?
No, po pierwsze to nie sobie, bo realizujemy to dla społeczeństwa. To jest zadanie, którego się podjęliśmy kilka lat temu, dla, przede wszystkim dla społeczności tutaj Sobieszowa, ponieważ ta część Jeleniej Góry no, w ostatnich latach troszeczkę taka zapomniana i, i w pewnym sensie nawet degradująca się, bo likwidowane zakłady pracy, likwidowane szkoły, więc To był też motyw do tego, abyśmy się zgodzili przyjąć propozycję prezydenta miasta Jeleniej Góry, przejęcia tych obiektów i podjęcia się olbrzymiego zadania, olbrzymiego zadania renowacji tych obiektów dla przyszłych pokoleń i wpisania się w wspaniałą tą ideę tworzenia Doliny Pałaców i Ogrodów, bo ten obiekt jest elementem całości tego, te, tych dóbr historyczno-kulturowych, których tutaj naprawdę mamy mnóstwo. Dlatego podjęliśmy się tego. Oczywiście celem naszym drugim, który chcemy zrealizować w tych obiektach, to jest olbrzymie centrum edukacyjne, edukacyjno-przyrodnicze, które już na początku lat dziewięćdziesiątych zdefiniowaliśmy w swojej strategii rozwoju Karkonoskiego Parku i krok po kroku realizujemy. To jest też zresztą bardzo dla mnie osobiście bardzo ważny taki aspekt, że my udaje mi się tutaj pracować w Karkonoszach, w Karkonoskim Parku Narodowym, wypełniając zapisy strategii długofalowej, która powstała trzydzieści lat temu.
Tak, do tego przejdziemy, a chciałem...
I, i, ale wracając właśnie do pałaców. W pałacu, czy no tam to mówimy pałac, pałac tak. jest jednym z elementów, tam jest siedem budynków.
Tak, jest cały folwark, prawda?
Są stajnie, mała, wielka, fol, spichlerz, spalona stodoła, którą odbudowujemy, dom zarządcy, wiele obiektów, sam Majdan, prawda, park przypałacowy. To jest wiele elementów, które poddaliśmy renowacji, na które przede wszystkim zdobyliśmy środki, bo nikt nam nie dał tych pieniędzy, nikt nam nie podarował ani złotówki. Nasi pracownicy musieli podjąć trud po opracowaniu koncepcji i po wypracowaniu tej koncepcji architektoniczno-rewitalizacyjnej rozpoczęliśmy aplikację do wielu źródeł o środki finansowe i w trybie konkursowym startowaliśmy, no i wygrywając lub uzyskując akceptację poszczególnych instytucji, otrzymaliśmy dofinansowanie z jedenastu źródeł. To jest olbrzymi montaż.
Ile w sumie to jest pieniędzy potrzebne?
No dzisiaj mamy prawie siedemdziesiąt milionów złotych, które otrzymaliśmy. Umowy do, obecnie zawarte na roboty projektowe i budowlane to jest prawie pięćdziesiąt pięć milionów złotych już i w najbliższym czasie ogłaszamy kolejne dwa przetargi na realizację już ekspozycji, ponieważ oprócz renowacji tych budynków w dwóch budynkach będą nowoczesne, interaktywne ekspozycje. Pierwsza pod tytułem Historyczne Karkonosze, mówiąca o historii gospodarowania Karkonoszami od siedemnastego wieku do czasów współczesnych i ona się będzie mieścić w, na parterze tego głównego budynku nazywanego pałacem, a druga yy, nazwana Klimatyczne Karkonosza, to jest taka wirtualna wędrówka poprzez zjawiska przyrodnicze yy, i te klimatyczne, i yy, yy, roślinne, i zwierzęce, yy, taka wędrówka przez Karkonosze, którą nazywamy Klimatyczne Karkonosze.
I kiedy to będzie gotowe?
Prace budowlane mają się zakończyć z, z końcem września tego roku, natomiast pewnie niektóre prace jeszcze potrwają troszeczkę, zwłaszcza na samym placu, tym, tym tak zwanym Majdanie, ale natomiast prace związane z instalacją ekspozycji mają się w połowie przyszłego roku. Więc liczymy, że bo dzisiaj całym procesem inwestycyjnym z siedmiu budynków, które tam istnieją, sześć jest objętych pracami budowlanymi. Zostaje tylko jeden, na który jeszcze będziemy aplikować ośrodki. Natomiast jeżeli nam się to uda zrealizować, to myślę, że w drugiej połowie przyszłego roku otworzymy całe centrum.
Panie dyrektorze, ta, ta budowa to jest część, myślę, tego, o czym pan czasem wspomina, czyli jednego z priorytetów parku, odbudowy czy budowy dobrych relacji ze społecznością lokalną. Bo tutaj byliście przez, przez lata postrzegani jako hamulcowy, który w zasadzie jest największym złem w Karkonoszach, bo blokuje wszelkie inicjatywy. Do dzisiaj, teraz już to...
No to już myślę taka przeszłość.
E, tak, nawet pan Jerzy Pokój kiedyś, e, kiedyś chciał likwidować Karkonoski Park Narodowy jakieś tam dwadzieścia lat temu, czy nawet wcześniej. E, w tej chwili widać takie też inicjatywy zupełnie inne, że, że mieszkańcy chcą, aby, aby przyłączyć obszary leśne przylegające, przylegające do ich miejscowości do, do parku. I chciałem pana zapytać z jednej strony, jak pan, czy, czy, czy pan jest zadowolony z tej, z tej współpracy z samorządami? Czy tutaj są szanse, że park zostanie poszerzony?
Może zacznę od historii tworzenia parku. Otóż kiedy po drugiej wojnie światowej naukowcy z wielu instytucji naukowych z Poznania, Wrocławia, Warszawy rozpoczęli pracę nad tworzeniem Karkonoskiego Parku, to pierwsza koncepcja, która powstała w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, obejmowała ponad dwadzieścia tysięcy hektarów. Ponad dwadzieścia tysięcy i obejmowała całe Karkonosze. Taka była wizja twórców Karkonoskiego Parku Narodowego wiele, wiele lat temu. Później oczywiście pewne perypetie, pewne decyzje polityczne spowodowały, że ten park narodowy powstał na powierzchni zaledwie pięć i pół tysiąca hektarów, czyli tak na, można powiedzieć jednej czwartej tego obszaru. Różne były Wielokrotnie mówiliśmy o tym, opisywaliśmy te przyczyny, dlaczego takie decyzje zapadły. Park funkcjonował przez wiele dziesięcioleci i dochodzimy do takiego momentu, kiedy, może inaczej, może już wiele lat temu zdefiniowaliśmy potrzebę uregulowania granic. I, to, i ta potrzeba jest ewidentna. Ona, no tak, bo, bo, bo te granice parku, północne granice, bo wiadomo, południowa jest oparta o granicę państwową, a po, po południowej stronie mamy olbrzymi Park Narodowy czeski o powierzchni ponad trzydzieści sześć tysięcy hektarów i osiemnaście tysięcy hektarów otuliny.
Uregulowania to znaczy powiększenia.
Natomiast u nas jest park i jak spojrzymy na mapę, te, te granice są bardzo tak sztucznie wyznaczone. Aby skutecznie chronić przyrodę, musimy obejmować ochroną pewne obszary, które stanowią naturalne habitaty wielu zwierząt. One nie znają granicy parkowej czy, nie park, czy, czy nadleśnictwa. Żeby żyć, muszą egzystować na obszarze zdecydowanie większym. I to widzimy. Dobrze się stało, że z chwilą wejścia do Unii Europejskiej cały teren został włączony do sieci Natura dwa tysiące. To już była pewna taka ścieżka dla ochrony tych terenów poza parkiem, głównie w otulinie parku, ale myśmy to zdefiniowali, że tak naprawdę cała otulina dzisiejsza powinna znaleźć się w granicach Parku Narodowego, żeby to był jeden organizm, jedna instytucja, podobnie jak jest to po stronie czeskiej. Natomiast my również powiedzieliśmy, że do tego społeczeństwo musi dojrzeć. Społeczeństwo musi być przekonane. Nie będziemy na siłę niczego tutaj forsować. I taką politykę przyjęliśmy już wiele lat temu, nie wycofując się z tej koncepcji.
I raz się to udało, prawda, bo Jelenia Góra się zgodziła na przyłączenie terenów tam między, powiedzmy, Chojnikiem.
Tak, w dwa tysiące piętnastym roku, w dwa tysiące piętnastym roku właśnie Jelenia Góra, bo warunkiem, i tutaj żadna gmina ani społeczeństwo nie musi się obawiać, że to się stanie poza ich wiedzą, ponieważ wyrażenie zgody przez Radę Gminy, danej gminy.
Tak. Oczywiście, bo warunkiem jest wniosek Rady Gminy. Tak jest.
Bez tej zgody, nawet jeśli to dotyczy terenów Skarbu Państwa, Park Narodowy nie może być utworzony ani też poszerzony. Przekonaliśmy mieszkańców i samorząd Jeleniej Góry i wyraził zgodę. czterysta hektarów między Chojnikiem a głównym kompleksem w Jagniątkowie, głównie tu obszar Kopistej, Szerzawy, piękne obszary bukowe, Żar, zostały włączone.
Żar.
I proszę zobaczyć, minęło pięć lat i czy cokolwiek się stało w sensie ograniczeń, o których przestrzegano władze Jeleniej Góry, że nie zgadzajcie się, bo zaraz park to wszystko zamknie. Wszystkie szlaki, które były, są udostępnione.
Sieć single tracków, które łączą przez właśnie ten obszar tereny z Piechowic i Podgórzyna, powstały. Teren jest ciągle, szlaki są utrzymywane, świetnie zagospodarowane i natomiast oczywiście my realizujemy już w, w swojej filozofii zadania związane z ochroną tych terenów.
Tak, ale panie dyrektorze, tutaj obawy są takie, no na przykład w tej chwili w Michałowicach jest już, już pomysł poszerzenia Karkonoskiego Parku właśnie o tereny, które przylegają do tej miejscowości. No i tam z jednej strony ludzie widzą w parku obrońcę przed deweloperką, która na pewno będzie miała ochotę, aby tam wejść głębiej w las, ale z drugiej strony są głosy, że nie będziemy mogli iść na grzyby, gdzie chcemy, jak będzie park, nie będziemy mogli chodzić sobie poza szlakami z psami czy na spacery. Co pan takim ludziom powie, żeby ich przekonać?
Po pierwsze, status Parku Narodowego nie, z założenia nie wyklucza możliwości udostępniania pewnych obszarów w pewnych okresach dla zbierania płodów runa leśnego. To jest możliwe i w wielu parkach narodowych to się dzieje. Także może tu w ramach umowy społecznej możemy ustalić, które obszary będą dostępne, tak jak były dotychczas, zwłaszcza w tych niższych położeniach, zwłaszcza w obszarach, które są mniej cenne pod względem przyrodniczym. Kwestia poruszania się poza szlakami turystycznymi. Chcę powiedzieć, że ta sieć szlaków turystycznych i dróg w Karkonoszach jest tak gęsta, że naprawdę tu już prawie wszystkie drogi i ścieżki są udostępnione. Jak weźmiemy chociażby te, to, te, te dane statystyczne, to w Karkonoszach jest największa gęstość szlaków turystycznych, a nie... Natomiast no, tworząc Park Narodowy zawsze musimy z czegoś zrezygnować.
Tak.
Mamy coś, dostajemy coś, pewne atuty, pewne, pewną wartość, ale musimy z czegoś zrezygnować.
Mhm.
No nie możemy mieć ciastka i zjeść ciastko.
Tak. Ale na przykład takie, bo ten, ten obszar przyłączony do Jeleniej Góry jest dobrym przykładem. Tam są takie drogi leśne właśnie wokół Kopisty na przykład. E, to są normalne drogi, szerokie i tam jest, tam nie ma szlaku, więc teoretycznie tam nie wolno wejść w ogóle.
Nie do końca, bo są wyznaczone szlaki rowerowe, szlaki do biegania, także większość tych dróg jest udostępniona. One w jakiejś postaci są udostępniane i, i dzisiaj, dzisiaj no wiemy, że wielkim konfliktem jest pokrywanie się szlaków pieszych i rowerowych, więc bardzo dobrze, że znajdujemy tereny, które są udostępnione rowerzystom, a w mniejszym stopniu korzystają z tego piesi. Nigdy tam nikogo nie ukaraliśmy mandatem, jeśli poszedł, jeśli szedł tą drogą i rzeczywiście i zachowywał się tak, jak się zachowyw- powinien zachowywać w obszarze przyrodniczym.
Super, to jest znakomita wiadomość.
No.
I jeszcze jedno pytanie. Chciałem pana zapytać tak już konkretnie, jakby pan, od pana zależało, który teren najcenniejszy warto włączyć do Karkonoskiego Parku?
To jest trudne pytanie, ponieważ tak jak myśmy, jak mówiłem już wcześniej i, i naprawdę z punktu widzenia y, przestrzennego cała otulina powinna być w Parku Narodowym. To tak jak tworzyli to twórcy już w czterdziestym ósmym roku. My mamy tę mapę, zresztą ona jest opublikowana w naszej pięknej książce Przyroda Karkonoskiego Parku Narodowego i pokazujemy, jak ten park widzieli twórcy. Więc, więc natomiast oczywiście możemy mówić, że z pewnością obszar po drugiej stronie Jagniątkowa, czyli tutaj, gdzie mamy Cichą Dolinę, gdzie mamy Sobiesz, Ostro, Ostroż, prawda, te, te tereny są tak kompatybilne do, do, do tego, co zostało włączone, że one powinny być w pierwszej kolejności włączone do, do terenu parku. I tutaj my wiemy, bo mamy no, bogatą wiedzę nie tylko o zasobach przyrodniczych parku, ale również o zasobach przyrodniczych otuliny i wiemy, że wiele obszarów, które znajdują się w niższych położeniach, w okolicach niektórych miejscowości, często mają większe walory przyrodnicze niż tereny znajdujące się na wysokości osiemset, dziewięćset do tysiąca metrów, gdzie już od osiemnastego wieku była realizowana bardzo intensywna gospodarka leśna. Tamte tereny będą wymagały dłuższego czasu, aby ta renaturalizacja nastąpiła do stanu wyjściowego. Natomiast wokół miejscowości Niemcy mieli szacunek do tak, takiej strefy zielonej, gdzie ta gospodarka była mniej intensywna i to bardzo widać po składzie gatunkowym tych drzewostanów, po wieku tych drzewostanów i po y, zasobach przyrodniczych, które można tam zinwentaryzować, gatunkach roślin, gatunkach zwierząt, które tam występują. Więc y, tutaj no, z pewnością taką, i to myśmy y, oczywiście y, wnioskowali o przyłączenie do parku, to była Sowia Dolina cała.
Tak jest.
Sowia Dolina, Karpacz, no nie, wtedy się nie zgodził, nie wyraził.
Czyli Karpacz, który się nie zgodził.
Tam było dwieście, niecałe dwieście pięćdziesiąt hektarów chodziło, sztolnie z y, olbrzymią populacją nietoperzy i tak dalej. No, chcieliśmy, gwarantując jednocześnie utrzymanie i zagospodarowanie turystyczne tego terenu, co najmniej na takim poziomie, jaki dotychczas tam jest.
Tak, ale Karpacz się bał, że tam jak wejdzie park, to już w ogóle zapomną o czymkolwiek.
A to, to myślę, że, że, że to jest kompletne nieporozumienie, ponieważ zawsze powtarzamy, że sam fakt ustanowienia obszaru Natura dwa tysiące nakłada już tyle ograniczeń dla ewentualnych, bo, bo w jakim kontekście mówimy? Zawsze mówimy w kontekście pewnego inwestowania. Inwestowania bądź to w budowę kubatorowych obiektów, bądź rozbudowę ujęć wodnych na potrzeby kolejnych kubatorowych obiektów i tak dalej, bo tam nie ma problemu z udostępnianiem jako takim turystycznym, nie? Więc w związku z tym Tu, tu mówię, to są często takie interesy dość partykularne, wąskich grup, a nie społeczności wszystkich.
Tak.
I mnie dzisiaj bardzo cieszy, naprawdę bardzo cieszy. I ja wierzę, że, że kiedyś dożyję tego momentu, że społeczeństwo samo będzie chciało, aby Park Narodowy obejmował całe Karkonosze, bo to jest w interesie tego społeczeństwa, a zwłaszcza społeczeństwa lokalnego i turystów, którzy tu będą przyjeżdżać.
Panie dyrektorze, bardzo dziękuję. W drugiej rozmowie porozmawiamy bardziej o historii i o pana osobistych przygodach w Karkonoszach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.